Człowiek się chce wziąć za sprzątanie, a baba mnie woła do pokoju, bo wywiesiła jakieś ledy świąteczne. Dobra, idę do tego pokoju, ona się nie chce pokazać, ale dobra, aż se to nagram. Ty! O kurde! Ty, Wiola, gdzie ty to dorwałaś? Dała mi właśnie telefon do łapy i patrzcie, podobno jak sobie kliknę, to od razu się zmienią wzory, ale jaja, ty! Ej, nie wierzę w to, nie wierzę w to, co widzę po prostu. Ale to świetnie wygląda. Podobno można tutaj normalnie tworzyć własne wzory. Wystarczy sobie po prostu palcem rysować, ej. O kurde. Ej, no patrzcie na to. O kurde, ale efekt. Teraz mi mówiła, że niby są też jakieś efekty różne, takie na przykład coś takiego. No to nie na moje oczy. O, to już na przykład bardziej. To też bardzo fajne. Ej, ja pierdzielę, ale zajebiste. Patrzcie, jak to się mieni, ej. Można tutaj nawet napisać swoje jakieś słowo. Patrzcie to, ej, nie wierzę. Napiszę byle co po prostu, żeby to sprawdzić. Aż w to nie wiem. Kurde, ej, jestem zakochany. Kochanie, po prostu zrobiłaś idealny prezent na święta. Jakbyście się chcieli dowiedzieć, gdzie to można kupić, to moja żonka mówi, że na naszym profilu zostawimy wam link, z którego można sobie to kupić.